Witam w kolejnej części Zagrajmy w Transformers Zem- Zemsta Upadłych. Dobra. Znów, znów grę o Autobotach. Dobra. Zaczynamy misję. Przepraszam, że tak nie słyszycie. Enter. No nie, tylko nie to! Ratchet. Okej, on przynajmniej mnie leczy do tego. Bez leczenia Ratcheta to dużo, to długo tutaj nikt nie przeżyje, tyle wam powiem. Aha, dobra.
Ironhide, tu Major Lennox. Podaj swoją pozycję.
Jego przekaźnik
Ja trochę przyciszę dźwięk, czy mam... A, dobra. Zdolności specjalnej, pomóż... Zdrowia, nie wiem.
powinien wskazywać obecną lokalizację. Coś jest nie w porządku.
Wróg w zasięgu. Wiedzą, że tu jesteśmy. Musisz się jakoś przebić. Przygotuj się.
Uważajcie na siebie! Oni doznają obrażeń. Decepticon ranny. Dobra, bierzcie go! Czas wczuć się w charakter.
Ej, ja w to gram, mogę robić wszystko. Ale... No i to wam się podobało. Tak, tak, grę.
Potrzebuję wsparcia. Straciłem mobilność przez ciężkie obrażenia.
Ironhide traci dużo mocy. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to Decepticony.
Dobra.
To Ironhide. Znalazłeś go. Musisz użyć swoich zapasowych akumulatorów, aby reaktywować jego system główny.
W samą porę, moja rezerwowa moc prawie się wyczerpała.
Złe wieści! Widzę zbliżających się do was wielu nieprzyjaciół. Zanim was stąd wyciągniemy, musicie oczyścić cały teren z Decepticonów.
Dobrze, przyda mi się trochę gimnastyki. Nic tak nie pobudza przepływu oleju jak odrobina przemocy. Przyładuję mu z działa kalibru pięćdziesiąt. Jakie to uczucie!
Decepticon ranny.
Przechodzę w tryb ataku. Otwieram ogień.
Zdumiewające!
Decepticony, spalić ich! Cel się zbliża! Dzięki za asystę. Po całym tym czasie wyłączenia miałem trochę sztywne stawy.
Uwaga! Zaraz będziemy mieli więcej roboty.
Decepticony! Żyję, żeby rozwalać! Zbliża się koniec!
Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać.
Wróg się zbliża.
Załatwcie te Decepticony.
Decepticony, spalić ich!
Żyję, żeby rozwalać. Cel trafiony, pierwszy z wielu.
Decepticon ranny.
Czy naprawdę chcesz ze mną zadzierać? Kontakt z wrogiem. Decepticony, spalić ich! Nie powinieneś mi się nigdy przeciwstawiać.
Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać.
Twoje dni są policzone, Decepticonie. Decepticony, spalić ich!
Was dwóch stanowi niezły zespół. Może jednak uda wam się z tego wyjść. Przygotować broń. Nieprzyjaciel się zbliża.
Wyeliminować wszystkich!
Akceptowalne.
Czy naprawdę chcesz ze mną zadzierać? To jeszcze chcę oberwać.
Zadziwiające.
Decepticony, spalić ich!
Przechodzę w tryb ataku. Nie mam broni.
Chodź i sobie weź.
Potwierdzam, Ironhide odniósł obrażenia. Potwierdzam, Ratchet odniósł obrażenia.
Nic z tego nie wynika. Nacierajcie!
Cel trafiony, pierwszy z wielu.
Ratchet zidentyfikowany.
Niesamowite.
Cel zaatakowany.
Mój poziom mocy spada.
Potwierdzam, Ratchet odniósł obrażenia.
Doskonałe.
Decepticony, spalić ich! Imponujące. Wygląda na to, że przyglądałeś mi się, jak walczę.
Nadciągają intruzi.
Przywalcie Decepticonom tym, co macie.
Pora pokazać mu obie lufy.
Decepticon ranny.
Decepticony, spalić ich! Kontakt z wrogiem.
Cel zaatakowany. Ironhide w zasięgu.
Doznaję obrażeń.
Przechodzę w tryb ataku.
Sprzątnijcie te Decepticony. Założę się, że myślałeś, że będzie ci łatwo.
Roznieść ich!
Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać. Nacierajcie! Założę się, że myślałeś, że będzie ci łatwo.
Kontakt z wrogiem!
Przechodzę w tryb ataku.
Czy naprawdę chcesz ze mną zadzierać?
Przywalcie Decepticonom tym, co macie.
Decepticony, spalić ich! Cel trafiony, pierwszy z wielu.
Wróg trafiony. Nie pozwólcie mu wstać.
Nie mam broni.
Uwaga, to nie koniec.
Sprzątnijcie te Decepticony. Wiecie, co robić.
Idę na wyższą pozycję.
Chyba nie uciekasz od walki, prawda? Bądź blisko.
Przechodzę w tryb ataku. Wróg Ratchet, potwierdzam trafienie. Atakuję cel.
Wycofać się, zostać przy Ironhide.
Przywalcie Decep...
Przegrzewam się, mój poziom zniszczeń jest krytyczny. Kolejny wróg wyeliminowany. Decepticony, spalić ich!
<laughs> Decepticon ranny. Namierzam cel.
To był ostatni z nich. Oczyściliście teren. Grupa Gniazda wyrusza, aby was przejąć. Misja wykonana, panowie.
Tu nie ma fanów, majorze, tylko autoboty.
Dobra. Przepraszam, że nic nie gadałem, ale nie miałem pomysłu.
Dobra, przeszedłem tam.
Ratchet, czy Ironhide doszedł już do siebie?
Jestem już w pełni sprawny, Prime, i gotów na wszystko.
Gdybyś spędził jeszcze godzinę w Szanghaju, to byłbyś gotowy na przemiał. Zostałbyś kupą złomu.
Czyli byłbyś dużo mniej przydatny niż teraz. Dobra robota, Autoboty. Wygląda na to, że nasz apetyt na walkę zaburza nasz osąd sytuacji. Zniszczenia, jakie powodujemy w ludzkim otoczeniu, są zdecydowanie zbyt duże. Autoboty, nasza walka trwa dalej. Rozpoczął się właśnie nowy atak od strony wody.
Zrobić jeszcze nową, czy nie? Jeszcze jedną misję, czy nie? Dobra. Optimus Prime, Bumblebee, Ratchet, Venus. Dobra, kończę odcinek. Na razie, cześć.